W tym tygodniu odbyłem dwie rozmowy, które mnie lekko przestraszyły i mocno zastanowiły. Rozmawiałem z jednym przedsiębiorcą i z jednym pastorem. To były dwie niezależne od siebie rozmowy i ten przedsiębiorca, i ten pastor są mniej więcej w moim wieku. Zacznę od pastora. Pastor mówi do mnie tak: wiesz, myślę już powoli o tym, żeby w perspektywie kilku lat przekazać prowadzenie kościoła innemu pastorowi. Muszę wychować następcę, a sam odchodzę na emeryturę. Przedsiębiorca mówi coś podobnego. Oczywiście nie o kościele, ale o firmie. Mówi, no powoli już szykuję swojego następcę, a ja sam będę udawał się na emeryturę w perspektywie kilku lat. No, lekko mnie przestraszyły dlatego, ponieważ jestem w podobnym wieku, więc ten sygnał, że wiek emerytalny się zbliża, chociaż mam tu swoją koncepcję emerytury i ja bym chciał pracować aż do końca życia, ale pracować nie dlatego, że muszę, a dlatego, że chcę, ale to już inna kwestia. Natomiast mocno zastanowiło dlatego, że ci dwaj ludzie mówili o czymś, co jest bardzo ważne i co jest tak naprawdę biblijną myślą. Bóg patrzy w perspektywie pokoleń. Już wyjaśnię. Mówię o tym, ponieważ dotarliśmy do Księgi Rodzaju, 10. rozdział. Tak interesujący jak książka telefoniczna w dawnych czasach, <laughs> nie obecnie, bo teraz książka telefoniczna jest po prostu w telefonie, ale te grube książki telefoniczne, jeżeli pamiętasz te czasy, jeżeli nie, to sobie wygooglaj. I oczywiście przesadziłem, bo książki telefoniczne byłyby o wiele bardziej ciekawe, bo są jakieś ulice, być może znasz jakichś ludzi, a tutaj zaczyna się tak, nie będę czytał, nie bój się, całego 10 rozdziału, ale oto potomstwo synów Noego, Sema, Chama i Jafeta. Po potopie urodzili im się następujący synowie. No i tutaj wymienieni, i tak lecimy rozdział 10. Ale to dlaczego są takie genealogie? Dlatego, że Biblia pokazuje nam, że Bóg patrzy na to, co się dzieje w historii ludzkości w perspektywie całych pokoleń. I możemy to zaobserwować na wiele sposobów, o których opowiem, ale to jest też ważne, żebyśmy też tak myśleli o swoim życiu. Pamiętam, kiedy jeszcze nie miałem rodziny w tym znaczeniu żony, dzieci i rozmawiałem z pewnym człowiekiem, który powiedział tak: wiesz, gdybym miał zasadzić jabłoń, z której owoców mają korzystać moje dzieci, w których cieniu miałyby leżeć moje dzieci, a ja miałbym z tego nie skorzystać, to ja bym to zrobił, byłoby warto. Wtedy, powiem szczerze, tak racjonalnie to do mnie docierało, ale tak, żeby wewnętrznie mnie to przekonywało, nie za bardzo. Odkąd mam dzieci, dobrze to rozumiem. Że chcemy przekazać swoim dzieciom, nie tylko mam na myśli, nie każdy z nas będzie miał ten przywilej, komfort, żeby przekazać jakieś rzeczy materialne, Ale każdy może przekazać jakieś wartości, każdy może przekazać modlitwę, każdy może przekazać miłość tak jak potrafi kolejnym pokoleniom. A mówię, że Bóg patrzy w perspektywie pokoleń, ponieważ kiedy patrzymy na całą Biblię, Bóg na początku zapowiedział, że przyjdzie Mesjasz. Później przygotowywał ludzkość przez zapowiedzi Starego Testamentu. W końcu przyszedł Jezus na świat. Potem posłał apostołów i tak trwa to do dzisiaj. Bóg do kolejnych pokoleń przemawia i Bóg na wiele rzeczy patrzy bardzo pokoleniowo. Pamiętam, jak pewien starszy człowiek, kiedy ja się nawracałem, przyjechał do Polski, był ze Stanów Zjednoczonych i był na jakiejś konferencji i mówi, proszę, żeby wyszli wszyscy młodzi ludzie do 25 roku życia. No wyszło sporo osób i on mówi, będę się za was modlić, żebyście mieli ten ogień Ewangelii w sobie przez całe swoje życie, żebyście żyli zgodnie z Ewangelią, żebyście wychowali kolejne pokolenie zgodnie z Ewangelią, żebyście kiedy dojdziecie do mojego wieku, mogli sami modlić się o kolejne pokolenia, aby były wierzące w Boga. I pamiętam, wtedy wydawała się to odległa przeszłość. Dzisiaj ja już jestem w tym wieku, prawdopodobnie w jakim był ten pastor, który się za nas modlił. I myślę, że ta zmiana perspektywy, kiedy modlimy się o coś i patrzymy na to w perspektywie całych pokoleń, może nam dużo dać. Był taki misjonarz Livingstone, który pojechał do Afryki, chyba w XIX wiek to był, i głosił tam Ewangelię, ale z trudem nawracała się jedna osoba i był bardzo zniechęcony, ale któregoś razu modląc się, odczuł w sercu taką Bożą obietnicę, czytał to, co mówi Ewangelię Jana, kiedy Jezus rozsyła apostołów i mówi: inni się napracowali, a w ich trud wyście weszli. Żniwo już jest gotowe. I on wtedy tak odczuł, że Bóg mówi, ty teraz przez modlitwę, post, przez miłość do tych ludzi, przez głoszenie Ewangelii, z trudem nawraca się jedna osoba. Tu będą się nawracać dziesiątki, setki tysięcy osób. I on to napisał w swoim takim dzienniku i kiedy pisał to w swoim dzienniku, to miał też tam datę i miejscowość. I prawie równo 100 lat później Reinhard Bonnke, kiedy prowadził swoje potężne kampanie, gdzie przychodziły setki tysięcy, a pod koniec już nawet miliony osób na takie kampanie i naprawdę potężne tłumy się nawracały, akurat tego dnia czytał dziennik Davida Livingstona i dotarł do tego miejsca, w którym on to pisał i mówi, przecież ja jutro będę głosił w tym miejscu, w którym on to pisał. Był bardzo tym poruszony, od tego zaczął kazanie, że mówi, zobaczcie, my zbieramy żniwa poprzednich pokoleń. I myślę, że jest to też ważne, żebyśmy rozumieli, że czasami jesteśmy załamani. Rozmawiałem niedawno z takim człowiekiem wierzącym, który powiedział, Andrzej, Rozmawialiśmy trochę i on mówi, ja tak naprawdę zadzwoniłem do ciebie, żebyś się pomodlił. Mówię, o co mam się pomodlić? I szczerze w myślach myślałem, że pewnie stan zdrowia albo jakieś, nie wiem, problemy w pracy. A on mówi tak, wiesz co, ja już w zasadzie za dużo od życia nie oczekuję, chyba to, co miałem osiągnąć, to osiągnąłem. Ale tak mi zależy na moich dzieciach i teraz i sam się dużo modlę i ciągle proszę inne osoby, żeby moje dzieci poznały Boga. I przeczytałem mu wtedy fragment z Izajasza 59 rozdziału 21 wiersza, gdzie Bóg mówi, co do mnie, takie jest moje przymierze z nim. Mój duch, który jest nad nim i moje słowa, które włożyłem w jego usta, nie zejdą z ust jego dzieci i ich potomstwa. Ja mówię, wiesz co, ja modlę się za swoje dzieci oczywiście, ale też modlę się, żeby ich dzieci i kolejne pokolenie też były wierzące. I on mówi, wiesz co, jak to powiedziałeś, coś jakby we mnie pękło. Ja tak z trudem myślałem, Boże, żeby chociaż moje dzieci się nawróciły. Ale kiedy pokazałeś mi tą wizję pokoleń, pomyślałem, ożyła we mnie wiara. No, Bóg to zrobił, tak? To z mojej perspektywy tylko były słowa. Bóg to zrobił, ożywił mnie. Mówię, wiem, teraz modlę się już nie tylko za moje dzieci, będziemy się modlić o kolejne pokolenia. I mam nadzieję, że to nagranie będzie dla ciebie też taką inspiracją. Abyśmy wierzyli w to, że ta pałeczka wiary, ta wiara, którą Bóg włożył w nas, może być przekazana w kolejne pokolenie. I jeżeli patrzymy na ludzi, na kolejne pokolenia, nasze dzieci, wnuki i widzimy, że oni nie są wierzący, to nie traćmy wiary, że Bóg może. Może my tego nie dożyjemy, może to będzie po naszej śmierci. To jest, nie pamiętam, któryś z ewangelistów, no dużo osób się nawracało. Miał dwóch przyjaciół, naprawdę przyjaciół, takiego od szkoły średniej. I kiedy on się nawrócił, to były pierwsze osoby, którym on głosił Ewangelię, on się nawrócił na studiach. I oni nie uwierzyli. Jeden nawrócił się tuż przed jego śmiercią, a drugi nawrócił się na jego pogrzebie. Więc nie traćmy wiary, że Bóg tą pałeczkę wiary pomoże nam przekazać w kolejne pokolenia. Ojcze, dziękujemy Ci za ludzi, którzy nam głosili Ewangelię. Dziękuję Ci za ludzi, dzięki którym ja jestem wierzący, ponieważ oni w tej wierze mnie umacniali i umacniają. Dziękuję Ci za tych, którzy się modlili, którzy okazali miłość, którzy głosili mi słowo. Dziękuję Ci za to. I proszę Cię, uczyń mnie takim człowiekiem, abym jeszcze bardziej przez swoją modlitwę, przez swoje głoszenie, przez swoją miłość, przez swoje świadectwo życia docierał z Ewangelią do kolejnych osób. Błogosław moje dzieci i dzieci moich dzieci i kolejne pokolenia, aby ta pałeczka wiary była ciągle przekazywana, aby imię Jezus było znane, aby imię Jezus było uwielbiane. Proszę Cię o to, Ojcze, w imieniu Jezusa. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.